Witam wszystkich. Skoda Fabia za pięćset. No i się szykuje taka grubsza naprawa. Znaczy nie wiem, czy ona jest grubsza, spowodowana moim roztargnieniem chyba. Słuchajcie, taki temat, zgubiłem kluczyki od tego samochodu. Miałem tylko jedne. Nie mam żadnych kart, żadnego niczego, żeby sobie kluczyk dorobić, więc temat wygląda w ten sposób. Zgubiłem te kluczyki, będąc na mieście, stojąc na płatnym parkingu na godziny, więc temat wyszedł taki, że musiałem rozbebeszyć to wszystko, żeby ściągnąć ten samochód, scholować go do domu. Załączyła się blokada oczywiście. Powiem Wam, że jak te złodzieje odjeżdżają tymi samochodami piętnaście sekund, to ja nie wiem. Generalnie żadnego problemu tu nie było, szczerze mówiąc. Bo tak, to jest przykręcone do jakby do kolumny na dwie śruby, które są tak naprawdę przy przykręcaniu urwane, po to, żeby właśnie one wyglądają mniej więcej tak, po to, żeby właśnie nie było jak tego odkręcić. Natomiast przy uderzeniu młotka i mesla w kierunku odkręcania ta śruba się zrusza i tak naprawdę się odkręca dalej palcami. Podpinałem kostki, ble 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 ble, zdjąłem tą stacyjkę z tą blokadą, czy tam podstawę stacyjki z blokadą. No i auto zostało na tyle uruchomione, że no dało się je scholować, czyli nie było blokady kierownicy. Natomiast reszta żadna nie działa. Jedyny problem miałem taki, żeby ściągnąć ten plastik, bo ta obudowa tego plastiku jest tu przykręcona od, od frontu kierownicy, czyli żeby ją normalnie odkręcić, żeby jej nie połamać, aczkolwiek nie wiem, czy ja ją połamałem. Trochę ją połamałem, ale na tyle, że da się ją założyć. Żeby ją normalnie rozkręcić i zdjąć, trzeba by było zdjąć fajerę, bo po prostu nie ma dostępu do tych śrubek, więc ja to wyłamałem. No i reszta poszła jakby z górki już, bo po, po paru uderzeniach ta śruba puściła, odkręciłem to, zdjąłem. No i doprowadziłem to do etapu takiego, że można było to scholować. Z takich ciekawostek Wam powiem, że Stoję w centrum miasta, napierniczam młotkiem i meslem w kolumnę kierownicy, czyli tam w tą obudowę tej stacyjki. Ludzie chodzą, patrzą, zero reakcji, kompletnie zero reakcji, nikt się niczym nie przejmuje, to tak jakby to było napicie się kawy na mieście. Nikt nawet, nawet miałem taki, <clears throat> taką chwilę, że się zastanawiałem, czy czasem zaraz nie podjedzie jakiś radiowóz albo coś tam, ale nic się takiego nie wydarzyło. Po prostu zero reakcji, znieczulica kompletna. I później się dziwią, że samochody giną. Także tak. I teraz <clears throat> na czym stoimy? Stoimy na tym, że muszę tu jeszcze odkręcić tą śrubę, zdjąć to, to całe ustrojstwo i muszę wyciągnąć bębenek od zamka z drzwi. Oczywiście bębenek był sprawny, kluczyk wchodził i te wszystkie zapadki tam działały, więc dlatego muszę ściągnąć jeszcze bębenek i te dwie rzeczy muszę zawieźć do pana, który się zajmuje dorabianiem kluczyka. Kluczyków, kluczy, e, takich rzeczy. I w teorii wygląda to tak, że ten pan na bazie tej stacyjki, tego bębenka do otwierania drzwi dorobi mi kluczyk, e, który mi tu uruchomi kontrolki i takie tam pierdety. E, I jak już dorobi ten kluczyk, to przyjedzie mi, zakoduje immobilizer. Więc tak to wygląda w teorii. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Jaki to będzie koszt w ogóle, tam szacowane koszty mniej więcej znam. Nie są jakieś tam kosmiczne, że tak powiem, też nie są jakieś tam strasznie małe. Ale doszłem do wniosku, doszedłem nawet, że muszę to naprawić i nie ma w ogóle dyskusji na ten temat. Więc ja się biorę za rozbebeszanie drzwi, wyciąganie zamka z drzwi i zobaczymy, co z tego będzie. Boczek mamy zdjęty i ku mojemu zaskoczeniu tu jest jakaś blacha do odkręcenia, żeby się tam dostać dalej, więc odkręcę tą blachę i zobaczymy, czy to już zejdzie. No, tak pan powiem, że solidna robota. Dobra, rozbebeszam to dalej. Odkręciłem to. Głośnik oczywiście śmietnik. Ale to wychodzi mi na to, że to jest jeszcze przykręcone jakoś, a czyli przyklejone. Dobra, zobaczymy, czy to odejdzie, czy to jeszcze coś jest tu poprzykręcane na te śrubki.
Dobra, spróbuję się z tym posiłować, bo to jedną ręką to słabo. Taki myk mi się zrobił, że to mi chodzi z szybą. Czyli co? Muszę to wyjąć całe? Nie, to niemożliwe. Może to trzeba zdjąć, odkręcić. Ale ta szyba się trzyma tego. I co, ja to zdejmę i ta szyba spadnie? No to normalnie chodzi z szybą. Ja pierniczę, nieźle. Dobra, biorę się coś kombinować. Odkręciłem silniczek od elektrycznych szyb. Muszę sobie nagrać, jak te kostki szły. Zdejmę te kostki, odepnę tutaj z tych trzech bolców i może mi to zejdzie samo. Zaraz zobaczymy. Już chyba doszedłem. Po wyjęciu tych dwóch zaślepek i opuszczeniu szyby mamy dostęp tam do śrubek, które odkręcą nam ten mechanizm od szyb i chyba już to wyjmiemy wtedy. Zaraz to odkręcę, zobaczę. Boczek mam zdjęty. Oczywiście nic mi to nie dało. Odkręcenie szyby też nic nie dało, oprócz tego, że mogę wyjąć. No i rozbebeszyłem te drzwi w zasadzie do zera, łącznie z wyjęciem szyby. No i jak się okazało, w ogóle niepotrzebnie, ponieważ te dwie śrubki, co tu są, jedną się luzuje, ale nie wykręca się jej do końca i się zostawia. Natomiast drugą się luzuje odwrotnie. Tą, tą się luzuje, tą się wykręca, ale nie do końca, tą się luzuje na tyle, że <clears throat> klamka powinna z zamkiem wyjść. Oczywiście nie mam możliwości tego zrobić dzisiaj, bo nie mam klucza przy sobie, nie mam narzędzi. Może ja miał wiertarkę, wiertło, bym rozwiercił tą dziurę, żeby włożyć ten większy klucz, który posiadam. Natomiast nic nie mam, bo narzędzia mam w robocie. Więc chwilowo muszę sobie odpuścić ten temat. Więc zapakuję tą szybę z powrotem. Podeprę ją jakimś patykiem, żeby nie spadała. No i tyle. Mam nadzieję, że jak zamknę te drzwi, to je otworzę. Nie no, chyba otworzę. Także tak to zostawię na tą chwilę. Także robota bez sensu teoretycznie, a praktycznie przynajmniej wiem, jak są zbudowane drzwi. I te wszystkie tutaj zakamarki. Więc wrócimy do tematu potem.
Wkładka zamka wyciągnięta. Oczywiście nie trzeba by było, było rozbebeszać tych drzwi, wystarczyło mm, tą śrubę poluzować i tą też poluzować i po prostu to wyszarpać. No ale za niewiedzę się płaci, że tak powiem. Także zabieram te dwa elementy i jadę do magika, co ma dorobić klucz. No i taka sytuacja jest, że zawiozłem tamto, a pan do mnie mówi, żebym jeszcze zegary mu przywiózł, bo coś tam jest w zegarach. I że to się jakoś bardzo prosto wyjmuje. Kurweńka nie powie od razu, tylko tak pół samochodu trzeba będzie rozebrać. Dobra, spróbuję mu ściągnąć te zegary, zobaczymy zaraz, jak to będzie. No i miał pan rację, z zegarami poszło szybko. To może zrobimy czterdzieści tysięcy od nowości. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Ale to jest krajówka to. Nie, żartowałem z tym cofaniem licznika. Dobra, jadę mu to zawieźć, zobaczymy. Teoretycznie zestaw do mnie wrócił, czyli licznik, stacyjka, zamek i dorobiony kluczyk. Także zaczynam to składać. Zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. Miejmy nadzieję, że zadziała, bo na tą chwilę nie mam czym jeździć, szczerze mówiąc. Więc biorę się za składanie. No i trzymajcie kciuki. Dobra, z grubsza to złożone jest na tyle, że już powinno zadziałać. Więc zróbmy chwilę prawdy, bo jeżeli nie zadziała, to nie ma co tam dalej składać. O Boże. O. Kontrolki są. Chodzi. Więc auto chodzi. No i cóż, trzeba składać resztę do kupy. Także biorę się za składanie tego do kupy, bo by pasowało już tym jutro jeździć.
Auto złożone do kupy. Mniej więcej to wygląda wszystko tak, jak powinno być. Ten plastik mógłbym wymienić, ale wiecie, jak to jest. Fura odpala, wszystko działa, drzwi złożone, szyba działa, wszystko działa tak jak trzeba. Zaraz pojadę się przejechać, trochę go rozruszać, bo chwilę stał. Jeżeli chodzi o koszty, to Wam powiem tak, znaczy jeżeli chodzi o robotę najpierw, no to z tymi drzwiami dałem ciała, bo mogłem ich nie rozbierać, wystarczyło z zewnątrz wyciągnąć zamek. Tutaj udało mi się wszystko poskładać, na tyle było to rozebrane, że nie było nic po, porąbane z kostkami, z niczym, wszystko działa. No i ta frajda mnie kosztowała cztery i pół stówki, to nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało, po prostu <clears throat> tyle mnie to kosztowało. Ale co to jest za wydatek w porównaniu ze stratą, która będzie w najbliższym filmie, czyli jakoś w niedługim czasie. Jeszcze nie jestem do końca pewny, czy ten film się pojawi, ale myślę, że może się pojawi, więc co to jest takie czterysta pięćdziesiąt złotych w plecy przy, że tak powiem, innych stratach. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.